Nie wierzę w ciebie. <laughs> Lumiator to nie jest najlepsza broń. <coughs> Czekaj. Cheatera, mam goda. Oddaj mi seta, to się wtedy... Mamy cheatera na serwerze. On nie ma goda ani gema i go bić nie mogę. No i... Pisknij mnie! Najlepiej ja bym cię pizgnął. No właśnie. Dobra. Pokazaliśmy bronię. No waleć! No. Napraw się najpierw. Ej, weź... To ja coś zepsułem. Czekaj, już cię naprawiłem, już cię naprawiłem. Jest! Naprawiłem go! Ej, czekaj, jeszcze na tobie muszę zaprezentować ten US itp. Itp. Masz. Teraz daj mi wszystkie bronie, co masz. Oprócz tej twojego... To... Pierwszy to jest topór tyranów. Masz ten US? Masz... Co?
Niby najlepsza, niby najlepsza, a najsłabsza. Jak to? A no tak. Masz z tego i z tego i z tego i z tego. Dobra, czekaj, jeszcze się będziemy bili. No bez. A czemu? <laughs> Dobra, bez, bez, bez. Jak? Cześć. Masz. Teraz daj mi seta, żebym se skopiował. Serio z wszystkich broni pojedynczo? Tak. Czekaj, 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 mówię. Ja sobie muszę seta naprawić. Giterek. Może- Z czego najpierw bijemy? Luzik, bluzik. 3, 2, 1, start. <laughs> Już powiedziałem 3, 2, 1, start. <laughs> Je- Jezus, dychaj, kurna, teraz cię nie trafić nie będę mógł. <laughs> Masz seta? Ty wiesz, że był kot na kosę, a ty żeś tego gówniaku nie wpisał? <laughs> Był kot na kosę, a ty żeś tego gówniaku nie wpisał. No. No leć! Ale się zbugowałeś, to jest najgorsze, jak bijesz z kosy i ty skaczesz, to się można z powietrzu zbugować i to wtedy mega. To tak jakbyś nie był w ogóle na koksie. Czekaj, ja chcę cię zabić. Healłeś się, typie!
Oddasz mi itemy.